Targi Techniki Rolniczej Agrotech w Kielcach są w nowym terminie. Jest to ostatni weekend marca. Tylko od piątku 27 do niedzieli 29 marca 2015 roku możesz odwiedzić.
To już 21. edycja targów Agrotech. Po raz kolejny rekordowa. W tym roku będziemy mieli ponad 600 wystawców na powierzchni 40 tysięcy metrów kwadratowych netto. Wchodząc naprzeciw oczekiwaniom szczególnie zwiedzających, jak i wystawców, którzy stali również na terenie zewnętrznym, przesunęliśmy imprezę o 2 tygodnie i dzięki temu udało nam się zgromadzić coraz większą powierzchnię również na terenie zewnętrznym. Mam nadzieję, że w godnych warunkach, w dobrej pogodzie spotkamy się tutaj wszyscy po to, żeby zaprezentować pełną ofertę branży rolniczej. Zapraszam na targi Agrotech 27-29 marca w halach Targów Kielce.